Jest taki dzień, który stworzono do zabawy.
Jest sobota, chcę się rozerwać.
Wszechświat uczuć nie powstał z myślą o nas, a mimo to wierzymy w nowy układ gwiazd.
Co tu się wyrabia?
Ulegamy kolejnym iluzjom.
O, co tu biega?
Upadamy, próbujemy wstać. Trwa bal nadziei, bo ona nigdy nie umiera. Czasami tylko zmienia postać, czasami tylko zmienia twarz. Trwa bal nadziei, bo ona nigdy nie umiera. Czasami tylko zmienia postać, czasami tylko zmienia twarz.
Kac Vegas. Och życie. Walentynki. Listy do Julii. Błękitna głębia.
Musisz zaszaleć, bo od niedzieli zaczniesz umierać po trochu każdego dnia.
Imprezuj w marcowe soboty o 21:30 w TVN.